Siemanko widzowie, witam na kanale Juan Pedro. Dzisiaj wyjątkowy odcinek, bo jak widzicie, nie nagrywam normalnie ćwiczeń w kuchni jak zazwyczaj, tylko jestem na wakacjach i nagrywam w czasie biegu, bo przy trójce dzieci to dla mnie jedyna możliwość i chwila czasu, żeby coś dla Was nagrać. I dzisiaj przygotowałem dla Was coś specjalnego, a mianowicie wymienię Wam top 10 produktów białkowych. Dzięki temu będziecie wiedzieć, jakie produkty spożywać, żeby tą najlepszą ilość białka dostarczyć. I tak zaczynamy z tematem. Numer 10 to będzie śledź, czyli właśnie nadmorska ryba, która zawiera w 100 gramach produktu 23 gramy białeczka. I to jest dziesiąteczka. Numer 9, kolejna ryba, makrela. I tutaj mamy 24 gramy białka na 100 gram. Numer 8 to już jest produkt serowy. Jest to ser cheddar i zawiera 25 gram białka na 100 gram. Numer 7 ser Gouda i zawiera również 25 gram białka na 100 gram. Numer 6 i tutaj pojawia się masło orzechowe. Tutaj mamy również 25% <clears throat> białka na 100 gram. Numer 5 orzechy ziemne i również 25 gram białeczka na 100.
Numer 4 mamy produkt mięsny, który zawiera też bardzo dużo białka. Jest to wołowina, 26 gram białka na 100 gram. Numer 3 pierś z kurczaka, 27 gram białka na 100 gram. Numer 2 pierś z kurczaka, 28 gram białka na 100 gram. I uwaga, całkowity top. Całkowitym topem nie jest to żadne mięso, nie jest to żaden nabiał. Numer 1 to soja i zawiera ona, uwaga, przebija tutaj te wszystkie 37 gram białka na 100 gram. Ogólnie soja jest bardzo łatwo dostępna, w niskiej cenie, dlatego też mówi się już o tych zamiennikach białka i do 2035 roku zamiast właśnie mięsa takich zamienników ma być już 40% w stosunku do mięsa, a do 2040 roku będzie to już 45%. Tyle osób ma właśnie już wybierać zamienniki zamiast mięsa. Napiszcie w komentarzach, czy uważacie, że to jest dobre rozwiązanie, żeby nie jeść tego mięsa. Sam jestem ciekaw. A tymczasem ja już lecę prawie 1,5 kilometra. Zostało mi jeszcze z 2 na dzisiaj. Także dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek, że go oglądacie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.